Szybka uwaga, zanim zaczniemy film. Wszystko, co będzie przedstawione w tym filmie, wydarzyło się naprawdę. Wszelkie wydarzenia, które wydają się fałszywe, są prawdziwe.
Idziemy?
No, idziemy. Ej, w sumie, w sumie moglibyśmy elytrami polecieć, ale nie wiem, czy warto sobie elitry marnować.
Testowałem coś. Water Bucket Challenge mi nie wyszedł.
<laughs> Water Bucket Challenge. Chyba challenge. Tamo.
Uuu.
Tamo, tamo, tamo. No i na drzewo musiało wlecieć frajerskie, kurde. Poczekaj, parkour. O kurde, jeszcze raz.
Jest parkour.
Parkour. A czekaj, bo za, za nisko wystartowałem. Teraz parkour. Let's go.
Ale na górę, na... A, widzę cię.
No nie, nie. Dalej trzeba iść. Dalej trzeba. Ty!
Ty mnie uderzyłeś pierwszy.
Dobra, ale ja cię uderzyłem za to, że...
Po drugie, oszczędzaj jedzenie, bo nie mamy tyle jedzenia. Ale mamy elitry, jak jeszcze nawet do endu nie poszliśmy.
No bo chłopie, one są ze zcheatowanych itemków Maxiego. Czekaj jeszcze raz.
A, pod nami. Spadła na ziemię.
Ej!
Pewnie tamta też. To co?
Dobra, to idziemy.
Kopiemy się.
No dobra, lecimy.
The kill of mam ending? Ojoj, sorry.
Czy ty jesteś głupi?
Czekaj, chodzę na boczek. No.
O, fuck! <gasps> Nie, nie zginąłem?
Co?
Jak ja nie zginąłem? Jak ja nie zginąłem? Uważaj, uważaj, bo jest masywny spadek. Jest ogromny spadek, chłopie. Kopałem się do jaskini. Nie mam pojęcia.
<laughs> Nie wyszło mi.
Nie mam pojęcia, chłopie, jak ja nie zginąłem od tego. Ej, chłopie, jak ja się wystraszyłem. Dosłownie myślałem, że to jest moja śmierć. Ty szmat!
O, uważaj!
<laughs> Ty, mała szmata mnie goni, ty. Dawaj go. Dojazd. Dobra, kopiemy się, kopiemy, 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 kopiemy. Trzeba to gówno znaleźć, chłopie. Dobra, pochodnie, proszę.
O, jest!
O, jest! <laughs> No i nawet nie zauważyłem. Um,
O!
I to gówno teraz będzie nas prześladować. Dobra, um, gdzie idziemy? Dobra, idziemy tam. Uuu, biblioteka. Ej, to mi mega przypomina filmik Roxanne B.
Spawner się tu zrespił.
O! Czego? Co tu są? Pająki.
Nie wiem, ale jest płyta, biorę ją.
O, name tag. Name tagi są. <gasps> Czekaj. Ej, czekaj.
I tam na górze coś jest, widzisz?
No, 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 chodź.
To na górę trzeba iść.
Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
O!
<gasps> Mam, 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 mam portal, mam portal, mam portal, mam portal, mam portal.
Gratuluję, gratuluję.
Gratuluję, <laughs> gratuluję, ty debilu. No gdzie ty idziesz, gościu?
Nie wiem, gdzie idę, tylko...
Chodź tu.
Ty frajerze, co ty mi tutaj kurde sz- szturchasz? Postaw łóżko, spa spawna sobie ustaw i idziemy do...
Czekaj, robię.
do end. Dobra. P, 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 p. O crap. Dobra, bierzemy sobie tak.
Boże, straszne dźwięki słyszę.
Elytra, siup i lecimy. Dobra.
Nie mogę, bo jakiś cel mnie bije.
Dobra, <laughs> chodź, idziemy. Tu coś się długo. E, no, niezły spawn. Dobra, weź buduj, weź buduj do wyspy, ja...
Nie mam jej jeszcze. O, o, oj, jestem już teraz, jestem.
Świetny spawn.
Jak działają elytry?
Klasa, dobra. Jeden poszedł. Jest, jeden. Uwaga!
Bo zabiję ci tego Endermana, bo sekundę nie dajesz rady, widzę.
Dobra, lecę do niego, dojazd mu robię.
Na hita był. Ja tak chciałem, ale on cię odbija, więc to jest bardzo nieefektywna metoda.
Ale... Ja mu robię dojazd, gościu. No co nieefektywna? Ale efektowna.
No tak, tak.
Jest, dobra, leży. Lecimy, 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 lecimy. O! <laughs> O fuck.
Dobra, jeszcze raz tu przyleci i jest martwy. Kuźwa, Enderman mnie goni.
Dobra, robię trickshota na niego. Gdzie on jest?
Oj, oj, oj.
O fuck! Nie sklikowałem. Ups.
O hej, widzę cię jak latasz. Mam dwa Endermany na sobie.
Jest! Zabiłem go trickshotem. Ej.
Gabryś, bo ja umrę.
Masz problem.
Ej, serio umrę, kurwa. Okej, nieważne. I znowu utknąłem. What the fuck. Ej, Gabryś, bo ja utknąłem, mamy Enderman goni, chodź tu proszę.
Uratowałem ci dupę. O!
Dzięki. Dobra, zaraz tam wrócimy, ja mam pół życia, nie? Te Endermany pamiętają. Mściwe są bardzo.
O fuck. Ty, ja nie, ja zginę. Próbuję przelecieć przez ten portal. A, bo tam perłę można rzucić, nie?
T, T, T.
Klasa. Dobra. Um, co to jest za bacon? Aha, tutaj, okej. Um, I dokąd on prowadzi? Tak dokładnie, bo mnie tepnęło na jakąś kurde wysepkę randomową. Um, teraz.
Ja do ciebie lecę już chyba.
Elytra, mamy elytrę. Kolejną. Uuu, fajne rzeczy. Dobra, ja jestem na... Już ci daję kordy moje. Ty, ale jest portal pod tym. Wiesz jaki portal, nie? Ten taki...
Właśnie kurde nie.
Jest, jest idealnie pod tym, pod... Yy, obok End City jest ten portal taki, co przenosi. Także do niego można będzie wejść, zobaczymy, co tam jest. <gasps> Ej, bo te strzały da się uderzać i one wtedy znikają. To jest dobry tip, żeby móc zrobić masz...
Au, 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 trochę dużo tego, powiem szczerze.
Ej, ale ja nigdy nie wiedziałem, że one takie śmieszne dźwięki wydają. Podoba mi się to. Podobają mi się szalkery, lubię szalkery. Dobra, y, ja wchodzę do tego portalu. Jakby co.
Bo, o w, w, mordę walnąłem w sufit.
O, bo, bo, bo. Ty, ty...
Ja pierdolę.
Coś ty... z- Czy ty jesteś głupi?
Dobra, wracam tam. Ej, wrócisz tam za mnie, bo ja nie mam w sumie rzeczy. Znaczy nie mam jak tam dojść, w sensie, jestem bez... Jestem goły.
Ale ja nie wiem, gdzie ty zginąłeś nawet.
Ja zginąłem na tym, tam na tym mieście.
No ja wiem, że na mieście, ale w którym miejscu, chłopie? Mia- Miasto jest ogromne.
Yy, główna wieża środkowa.
Dobra. Dobra, widzę, widzę expa twojego. Ja P D! Nie, nie, pomocy. Czy, czy ty jesteś głupi?
Co? Nie mam co robić, to se ginę na różne sposoby. Patrzę jak to jest, umrzeć, wiesz o co chodzi.
Fuck, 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 fuck. Mam jeden H P, mam jeden H P, mam jeden H P, mam jeden H P.
O kurde, to niedobrze.
No i ta kulka mnie goni wszędzie.
<clears throat> No ja właśnie zginąłem, bo próbowałem tak sobie zrobić.
Dobra, ja myślę, że musimy się salwować ucieczką, nie?
Jezu. Ej, dobra, ja będę musiał stąd iść, bo mi się zaraz elytra przecież zniszczy.
Elytra ci się zniszczy? Jak to jest możliwe? Przecież ona jest na mending. Aha, ty nie masz mendingu.
Moja nie jest na mending.
Dobra, yy...
I wziąłeś mi chyba fajerwerki, bo nie mam fajerwerek, więc...
być może, no. Dobra, gdzie jesteś? Dobra, spotykamy się na samym dole. Spotykamy się na samym dole. Cześć.
Kuźwa, ale czy ja przeżyję bycie na samym dole.
Dobra, widzę cię. Gościu, coś ty tu zrobił. Dobra.
Chcę, chcę odejść.
Właź do portalu, właź do portalu. Masz perłę? Masz perłę? Masz perłę?
Yy, mam jedną perłę.
Dobra, rzut.
Ojoj.
Ja trafiłem. Trafiłeś?
Zobaczymy. Ej, dobra, daj mi się trafić, podlecę wyżej i...
Trafiłeś czy nie? Jest, trafiłem.
Trafiłem! Ale z...
To... Cześć.
<laughs> Rozlej mi tą wodę, bo ja nie trafię.
Nie mam wody, nie mam wody, nie mam wody. Rzuć, szybko.
Dobra, masz farta. Masz elytrę? Masz elytrę?
Mam, ale...
Na wyczerpaniu mocno, czy dasz radę?
No tak, o.
Dobra, trzymaj.
Ja pierdolę. Ej, odwróć się w prawo. <laughs> Odwróć się, to było bardzo blisko.
Ty debilu! <laughs> Co ty robisz? Co ty zrobiłeś?
Zobacz, jak jest zepsute. O to mi chodziło, żebyś zobaczył.
No i wyrzuciłbyś do lawy.
<laughs> No.
Okej, um... A?
Kurde, czy my jesteśmy pod morzem?
Nie.
Oczywiście.
Jesteśmy pod...
Nie?
Jesteśmy pod rzeczką.
A.
Nad rzeczką. Podal krzaczka. Mieszkała. Kaczka dziwaczka.
Kaczka, dziweczka. Uwielbiałem tę piosenkę kiedyś. To co, lecimy elytrami chyba, już nie będziemy się sami jakimiś łódeczkami.
Co? Ta elytra, elytra, tam o.
Chodźmy w którą stronę i lecimy. Poczekaj, bo muszę odpisać.
Nie. A, bo minus, a, minus cztery tysiące dziewięćset. Jezus Maria, jestem debilem. Um, kończą mi się lekko te.
Ja mam jedenaście.
Mam sześć.
W drugą stronę leciałem, w sensie nie w drugą, drugą, tylko w jeden koordynat dobrze leciałem, ale drugi niekoniecznie.
Um, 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 a nasty girl, fantastic. Atakuję natural, no plastic. Jezus Maria, jest, jestem takim debilem. Dobra, to idziemy na Fortnite.
Czekaj, bo się skupiam!
Dobra, idziemy na Fortnite, gościu.